Dzień dobry, tutaj Morena ze strony Ścieżka do Keter. Witam Was w czytaniach kwietniowych. Jak zawsze przypominam, że jest to czytanie ogólne. Nie każdemu, nie we wszystkim się sprawdzi, nie każdemu, nie we wszystkim będzie pasowało. Jeżeli nie pasuje, sprawdźcie czytanie dla znaków, jakim macie ascendent, bo on czasem mówi znacznie więcej. Nie naginajcie do siebie na siłę. Pamiętajcie również, że jest to wskazówka. Traktujcie to jako podpowiedź, a nie przepowiednię wyrytą w kamieniu. Dziękuję Wam wszystkim jak zwykle za subskrypcje, polubienia, komentarze. Bardzo Was do nich zachęcam gorąco, bo zawsze jest mi miło widzieć, że moja praca nie idzie na marne. Ale to chyba każdy lubi to widzieć. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Dziękuję Wam za tą uwagę, którą poświęcacie filmom. I zabieramy się do czytania. Dzień dobry rybkom. Witam Was, drogie rybki. W czytaniu kwietniowym. Wybaczcie, że tak długo musieliście na nie czekać. Niestety problemy techniczne mnie dopadły. Ale zobaczmy w takim razie, co na tą końcówkę kwietnia tutaj dla Was. Dla zodiakalnych ryb w kwietniu 2022 roku. Co tu się dla Was dzieje? Sprawa numer 1. Sytuacja. Jaka jest? Dziewiątka buław. Wyzwanie. Paź buław. Rada. Piątka monet. Wynik. Paź mieczy. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie mimo tej piątki monet. Zaraz Wam wszystko powiem. Dla rybek w związkach. Sprawa emocjonalna. Ósemka buław. Dla rybek singli. Karta diabła. Sprawy zawodowe i finansowe. Czwórka mieczy. I co przychodzi do rybek z otoczenia?
Dziesiątka monet. Pod spodem rycerz mieczy, piątka mieczy, król buław, as buław, koło fortuny. Nastąpił uśmiech losu. I ten uśmiech losu udało Wam się wykorzystać. Jak najbardziej. Coś przeforsować, być może ostro, a teraz bronicie tej pozycji. To jest tak jakby odzyskanie swojego terytorium, odzyskanie tego, co mi się należy. A teraz muszę to obronić. I teraz tak, co tu się zdarza dalej? Informacje o konsekwencjach tego, co tu się stało, tak? Które niespecjalnie mogą Wam się podobać i które no, przyprawiają Was o jakieś zmartwienia, o takie myślenie, jak ja sobie poradzę, jak ja mogę stawić temu czoła. Przy czym bardzo jest istotne, tak tutaj mówię o tej piątce monet, przy czym bardzo jest istotne w karcie piątki monet, że rozwiązanie jest w zasięgu ręki. I na wyniku mamy pazia mieczy, czyli tego, który stawia czoła każdemu wyzwaniu. Śmiało. Tak więc to rozwiązanie udaje Wam się znaleźć, udaje Wam się stawić czoła tej sytuacji i jak na moje, tak, owszem, to, co odzyskaliście, obronić. Do karty dziewiątki buław. I tak jak mówiłam, no stało się to w sposób jakiś taki gwałtowny. Być może okupiony niezadowoleniem otoczenia, tak? No bo jak to się stało w ogóle? W jaki sposób to się stało, że ktoś, kto dał sobie coś odebrać, nagle stanął głośno i to odzyskał. I bardzo dobrze. I bardzo dobrze, że tutaj to, że odzyskujecie i że stajecie twardo. Chcecie, owszem, ułagodzić to wszystko, natomiast no, postawa, myślę, że powinna pozostać stanowcza.
Sprawiedliwość, tak? Tu wy jesteście na prawie. To mi się należy. Wyzwanie. Ten paź buław. I teraz tak. To mi się należy. Niestety otoczenie wasze tak nie twierdzi. Niestety wasze otoczenie, no, wkurzone jest tą waszą postawą, tą stanowczą. Ale pamiętajcie o tym, co jest wasze. Pamiętajcie o tym, że odzyskaliście coś, co wam niesłusznie zabrano. Pamiętajcie o tym, że choćbyście nie wiem jak chcieli zgody, to jeżeli ustąpicie, to to, co jest de facto wasze, zostanie wam znów odebrane. Być może, wiecie, tu mi się nasuwa jakiś taki proces sądowy, gdzie druga strona dąży do ugody, ale na niekorzystnych dla was warunkach. I straszy was być może nawet. Natomiast tak, to, co odzyskaliście, to po pierwsze wam się należy, a po drugie to jest to, czego wam było brak. Tak? Więc odzyskując to, no, ewidentnie wy macie o co walczyć. I mimo, że nawet nie leży to w waszej naturze i źle się z tym czujecie, to jednak, no, to wam się należy. Ta szóstka monet. Tak, to wam się należy. Nie odpuszczajcie, nie ustępujcie. Do karty wyniku, do pazia mieczy. I teraz tak. Paź mieczy, owszem, mierzy się z wyzwaniami śmiało. No to jest paź. On działa tak troszeczkę na zasadzie impulsów. Niech wasze działanie będzie tak śmiałe jak pazia mieczy, ale jednak przemyślane. Niech będzie w tym jakiś plan. Być może oczekujecie na ruch przeciwnika. Tak, bo tutaj ewidentnie jest jakiś taki rozgrywka między wami i kimś. No dobrze. Więc oczekujecie na ruch przeciwnika, w międzyczasie układając dalszy plan, w zależności od tego, jaki on ten ruch wykona. Pod spodem karta koła fortuny. Czyli ten ruch będzie albo głupi, albo taki, który no, znowu da wam możliwość. No. I jeżeli dla osób, które faktycznie tutaj jakieś sprawy sądowe prowadzą, gdzie została zaproponowana ugoda, jest możliwa dalsza ugoda, inna ugoda o lepszym dla Was, o lepszej dla Was treści. No i jeszcze raz paź mieczy pod spodem.
Śmiało. Śmiało i śmiało. W związkach. Dla rybek w związkach ósemka buław. Ósemka buław, czyli takie wymiany idei, wymiany pomysłów, szybkie zwroty akcji. Być może taka bardzo nacechowana emocjonalnie komunikacja, wymiana. Tak jakbyście zbombardowali kogoś swoimi racjami, a teraz czekacie na odpowiedź. Znaczy kogoś zbombardowali, no tą drugą stronę, tak, w tym związku. A teraz czekacie, co z tego wyniknie. No póki co wydaje się, że nic. I tym sposobem wracamy tutaj, tak, do obrony tych swoich racji. Do sprawiedliwego rozstrzygnięcia. I piątka mieczy pod spodem. Tak, mieliśmy ją też i tu. Czyli tutaj nie ma kompromisu. Nie możecie iść na kompromis w tym momencie. Dobrze, w takim razie jak rozwikłać ten spór? Sprytnie. Sprytem. Sprytem, strategią. No to z całą pewnością nie będzie koniec. Natomiast jeszcze raz wrócę tutaj. Ta obrona swoich granic jest ważna, bo to jest tak, jakbyście ustąpili w pewnym momencie, tak, stwierdzili, że no nie, jednak za dużo mi zabrano, ja nie mogę tyle ustąpić i ja nie mogę na to pozwolić. Tak? Nie pozwolę więcej. Uprzejmie informuję, że nie oddam tego. No, pod spodem siła. I tutaj wydaje mi się, że oprócz tego, że wy musicie temu naruszaniu granic stawić czoła, to jeszcze musicie stawić czoła sobie. Tej części was, która mówi, ach, pogódź się, ustąp. Tak? Pogódź się, ustąp. Nie.
Jeżeli ustąpicie, to wróci to poczucie niesprawiedliwości, to poczucie tego, że coś mi zabrano, co mi się słusznie należy. Dlatego tak. Spryt. Spryt albo nic się nie zmieni. Dla rybek singli. Karta diabła. No, diabeł kusi, tak? Diabeł kusi łatwymi ścieżkami, fizycznością, materialnością, tego typu rzeczy. A oparcie się mu, no, kosztuje wiele. Tu jest tak jakby pokazywał się tutaj pod spodem znów ósemka buław. Czyli wy również tutaj macie tą energię pasji. Czyli tak, jest tutaj możliwość wejścia w relację, która gra na takich bardzo, bardzo niskich potrzebach, bardzo niskich instynktach. Tylko że no, to jest fajne przez pewną chwilę, tylko ciężko się potem z tego wyplątać. I znów koło fortuny. Nagłe zwroty akcji. To tak jak tu następuje coś takiego. Nagłe odwrócenie sytuacji, nagła zmiana sytuacji z zewnątrz, a wy stoicie przed wyborem, tak? Przed tym kuszeniem. Bierzesz to czy nie? Wygląda fajnie, kusząco. Tak? Przyjemnie łechcze. No i jeszcze raz ten paź mieczy. I królowa mieczy pod spodem. Więc tak. Po pierwsze, a zauważaj to, czego nie widać na pierwszy rzut oka. Po drugie, myśl. Przełóż tutaj rozum ponad wszelkie te gilgotania, tak? Ponad wszelkie te kuszenia. Przewiduj konsekwencje. Ok? I sprawy zawodowe i finansowe. Czwórka mieczy. No, tu ogólnie nie dzieje się nic. Czyli tak, jeżeli prowadzicie biznes, to jest czas, kiedy no, zamówienia jakoś tam specjalnie się nie sypią. Jeżeli pracujecie w jakiejś firmie, no to tutaj się nic nie dzieje. Nie wiem, czy to źle. Tak? Może lepiej, że nic się nie dzieje, jakby się miało dziać jakoś nie za fajnie. Jeżeli szukacie pracy, to też nic się nie dzieje, niestety. Jeżeli kwestie finansowe, to finanse są zamrożone. Tak? Czyli teoretycznie Wystawiliście komuś fakturę, ale ta faktura no, albo nie jest zapłacona już po terminie, albo czekacie na termin jej zapłaty, żeby te pieniądze wpłynęły. Chwilowo nie ma co robić, tak? Przestój w zakładzie. No, nie jest to jakoś specjalnie uroczo, natomiast nie pokazuje się tu żadna tragedia. No, ponieważ kończy się dobrze. Szóstka buław. Czyli tak w ostatnim momencie tutaj wszystko obraca się na dobre. Nie ma strat. Tak. Sytuacja w tej chwili jest zamrożona, natomiast przychodzi moment, kiedy ona zmienia się szybko i jak najbardziej tak rusza. Rusza z kopyta. I co przychodzi z otoczenia? Dziesiątka monet. Dziesiątka monet, czyli sytuacja stabilna, przyjemna, kwitnąca, obfita. Mogą to być jakieś pieniądze z rodziny. Pieniądze, spadki, darowizny, jakieś takie rzeczy. Nie wiem, planowanie działu spadku, planowanie podziału majątku. Podział majątku, podział spadku, podział, pieniądze od rodziny, bądź w formie gotówki, bądź w formie nieruchomości. Tak jakby one oddzielały Was. Ale to też tutaj musicie wykazać swoją przewagę, musicie wykazać swoje stanowisko. Musicie postawić je twardo. Tak? No dobrze. Okej, zobaczmy sobie w takim razie przesłanie dla Was. Przesłanie dla rybek zodiakalnych na kwiecień. To jeszcze zastanawia. Jeszcze to może być pożyczka od kogoś dobrze sytuowanego, która pozwala Wam tutaj jakieś sprawy zakończyć, zyskać jakąś przewagę. Być może związana tutaj z tym zastojem. Dobra, przesłanko. Przesłanko dla zodiakalnych rybek.
Przypomnienie. Karta przypomnienie, która mówi: wybaczaj, ale nie zapominaj. I moim zdaniem odnosi się do tego, o czym mówiliśmy tutaj. Odzyskania tego, co swoje, tak? I w sytuacji, kiedy tutaj ktoś próbuje z wami negocjować, ktoś próbuje was urobić, to pamiętajcie, że wy jesteście na prawie. Nie popełniaj drugi raz tych samych błędów. To jest tak, główne przesłanie tej karty. Wybaczaj, ale nie zapominaj. Dawaj szansę, ale pamiętaj, tak, co leży u źródeł. No, drogie rybki, życzę Wam siły do obrony swojego zdania, do obrony swojego stanowiska, do obrony swoich racji i tego, co Wam się należy. Tego, co Wam jest przypisane. Nie dawajcie się urabiać, nie dawajcie sobie wchodzić na głowę. Pamiętajcie o tym, co jest dla Was ważne, co jest warte obrony, które Wasze granice są nienaruszalne. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia już niedługo.